Proszę bardzo. Dzisiaj mamy tu zimową scenerię. Kulki tutaj pokryte śniegiem. Fajnie utworzyła się taka izolacyjna warstwa. Ryb nie widać za bardzo w tym okienku tutaj. Gdzieś tam siedzą głębiej, może z tamtej strony. Ładnie słońce świeci. Jeszcze zobaczmy może, ile mamy stopni. trzy i osiem stopnia. No prawie cztery. No taka sytuacja stabilna. cztery stopnie. To jest całkiem... Znaczy to jest taka no temperatura, przy której jest w porządku jeszcze w oczku. E, nieco poniżej, no to już trochę byłoby chłodno. No ale też ten pomiar jest tutaj e, no pod powierzchnią wody, tak, ze dwadzieścia centymetrów. Ten czujnik tak działa, więc tam głębiej może być trochę cieplej. Także zima w pełni, choć jeszcze kalendarzowo nie nadeszła.